Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na mecz drugiej ligi w Cieszynie pomiędzy Akademią Talentów Jastrzębski Węgiel a AZS-em Rafako Racibórz. Jak dotąd nie przegraliśmy spotkania w drugiej lidze. Na pewno dostarczamy wiele emocji. Wszystkie nasze mecze kończą się tiebreakami. Chcemy zdobywać kolejne doświadczenie i kroczyć od zwycięstwa do zwycięstwa. I jeżeli ktoś chce zobaczyć naprawdę kawał dobrej siatkówki, to zapraszam wszystkich na mecz o 18:00 na hali Uniwersytetu Śląskiego.
Witam serdecznie, chciałem zaprosić na mecz z Cuprum Lubin, tutaj w hali na Szerokiej. Będziemy walczyć o punkty, lecz nie będzie łatwo, bo jesteśmy jedną z młodszych drużyn, ale damy z siebie wszystko i mamy wielką nadzieję. Także sobota, godzina 13, mam nadzieję, że widzimy się w tej sali.